Dzisiejsze przesłanie od Boga dla Ciebie. Drogi synu, nie pomijaj tego wideo, ponieważ Bóg chce Ci coś powiedzieć. Obejrzyj je do końca. Na końcu wideo zapraszamy Cię do udziału w szczerej i pełnej mocy modlitwie w imię Jezusa. Więc oglądaj do końca, mając otwarte serce na przyjęcie błogosławieństw. Bóg mówi do Ciebie dzisiaj. To dopiero początek. Masz jeszcze wiele do zrobienia i odkrycia. Nawet jeśli wydaje Ci się, że powinieneś być już dalej, bądź cierpliwy wobec siebie. Dobre rzeczy wymagają czasu, a nie ma potrzeby przyspieszać tej pięknej podróży, w której jesteś. Żyj dzień po dniu i ciesz się każdą chwilą. Odpocznij w przekonaniu, że wszystko układa się i pasuje dokładnie tak, jak sobie wyobrażałeś. Nie marnuj cennego oddechu, porównując swoje postępy z postępami innych ludzi. Inspiracja jest znacznie potężniejsza niż porównywanie, a ty jesteś zbyt wyjątkowy, aby mierzyć swój sukces zewnętrznymi czynnikami. Dobre rzeczy wymagają czasu, a ty, drogi synu, córko, jesteś przeznaczony, a do rzeczy niezwykłych. Drogi synu, polub to wideo, jeśli wierzysz w Boga i przekaż dar jako wyraz wsparcia dla naszego błogosławionego kanału. Dziękujemy. Synu, przyjdzie dzień, kiedy Bóg sprawi, że zapomnisz. On wynagrodzi ci okoliczności w tak niezwykły sposób, że nie będziesz już pamiętał bólu przeszłości. Nie będziesz budzić się, myśląc o tych, którzy cię skrzywdzili, ale o tym, jak jesteś błogosławiony, a nie spędzisz dnia przygnębiony, a stratą ani z ciężarem na sercu. Bóg wszystko przemieni, a jedyne, o czym będziesz mogła myśleć, to jak bardzo jesteś wdzięczny, a doświadczysz głębokiej satysfakcji i radości, której nie da się wyjaśnić. Udostępnij to wideo 5 osobom, jeśli kochasz Boga. Drogi synu, nauczyłem się, że siła tkwi w odsuwaniu się na bok. Nauczyłem się, że nie każdy potrafi kochać w taki sam sposób jak ja i to nie czyni żadnej ze stron ani błędną, ani właściwą. Nauczyłem się, że szczęście nie jest nam dane, ale jest zdobywane poprzez gromadzenie małych, często maleńkich momentów w naszym codziennym życiu. Nauczyłem się, że istnieje różnica między byciem żywym a prawdziwym życiem.
Nauczyłem się, że zmiana swojego życia zaczyna się od zmiany myśli, ale nie można tylko myśleć o nowym życiu, to dopiero pierwszy krok. Nauczyłem się, że żyjemy w świecie, który pozbawia się połączenia, którego tak bardzo pragnie. Nauczyłem się, że wciąż mam wiele do nauczenia się i że uczenie się, oduczanie się i ponowne uczenie to stały proces przez całe życie. Nauczyłem się, że nikt nie ma wszystkiego poukładanego, ale jest w tym wiele odwagi, aby iść w nieznane, wierząc z całego serca, że możesz i znajdziesz drogę w trakcie tej podróży. Napisz 999, aby to przyjąć. Świat zmysłów pochłania naszą uwagę dzień i noc przez całe życie. Nie odwołuje się do naszej wiary, on tu jest, rzucając wyzwanie naszym pięciu zmysłom i wymagając akceptacji jako rzeczywistość i ostateczność. Ale grzech zamglił soczewki naszych serc, tak że nie możemy dostrzec innej rzeczywistości, miasta Bożego, które świeci wokół nas. Świat widzialny triumfuje, stając się wrogiem niewidzialnego. Życie opiera się na wierze w niewidzialnego. Nasze niepoprawne myślenie, uwarunkowane ślepotą naszych naturalnych serc i nachalną wszechobecnością rzeczy widzialnych, skłania nas do tworzenia kontrastu między duchowym a rzeczywistym. Jednak taki kontrast w rzeczywistości nie istnieje. Antyteza leży gdzie indziej między rzeczywistym a wyobrażonym, między duchowym a materialnym, między tymczasowym a wiecznym. Ale między duchowym a rzeczywistym? Nigdy. Duchowe jest rzeczywiste. Polub ten film, jeśli wierzysz w Boga. Wiem, że może nie jesteś tam, gdzie chcesz być. Może ten moment w twoim życiu to coś, co nazywa się procesem. Proces ten obejmuje wiarę, działanie, robienie tego, co jest potrzebne, aby spełnić to, w co wierzysz, ale nie do końca widząc jeszcze owoce swojej pracy. To jak ta część filmu z szybką montażową sekwencją, która pomija cały czas potrzebny na zbudowanie czegoś naprawdę wartościowego, by przejść do ekscytującej części, tej dobrej części. Proces wymaga dyscypliny, wiary, konsekwencji, wytrwałości. Nie jest on efektowny.
Może być bolesny. Może masz wizję, ale nie masz pojęcia, jak ją zrealizować i każdego dnia wydaje się, że walczysz z rozproszeniem, niewiarą, poczuciem niegodności i strachem. Wpisz 333, aby to zaakceptować. W Twoim sercu jest nieskończona odwaga i męstwo, mój drogi przyjacielu. Przywołaj je. Bycie odważnym oznacza, że wiesz, iż coś może się nie udać, ale mimo to dajesz z siebie wszystko. Bycie odważnym to wybieranie siły, nawet gdy czujesz się najsłabszy. Bycie odważnym to śmiałe przekraczanie swoich granic. To zburzenie sufitu, który wydawało ci się, że cię ogranicza, i odkrycie, że nie tylko nie ma sufitu, ale że masz skrzydła. Nie ma ograniczeń, do jakich miejsc możesz sięgnąć. Nosisz w swoim sercu tak wiele odwagi, której nigdy wcześniej nie widziałeś, mój drogi przyjacielu. Stajesz się odważny, będąc odważnym. Stajesz się odważny, ufając sobie i podejmując skok. Stajesz się odważny, codziennie przesuwając swoje granice trochę dalej, rozszerzając te skrzydła odrobinę bardziej za każdym razem. Już to w sobie masz, mój drogi przyjacielu. Już masz skrzydła, by wznieść się. Wpisz 10 października, aby to zaakceptować. W świecie obsesji na punkcie natychmiastowej gratyfikacji i szybkich rozwiązań codzienna praca i konsekwencja w budowaniu życia pełnego prawdziwego, trwałego szczęścia mogą wydawać się obce i izolujące. Wprowadzanie zmian, które przynoszą korzyści Twojemu dobrostanowi, wiąże się również z żalem za utraconymi ludźmi, doświadczeniami, które już nie pasują, za życiem, które jest mniej pewne niż to, które prowadziłeś, podążając z prądem innych. Podejmowanie dobrych decyzji dla siebie może nie wyglądać tak, jak społeczeństwo uważa, że powinno. Kiedy podejmujesz decyzje poza utartymi ścieżkami, jest to wyzwalające i dające wolność, ale także trudne, smutne i samotne. Jednak pielęgnowanie swojej długoterminowej wersji siebie, zamiast nienasyconej wersji krótkoterminowej, daje ci przewagę. Sprawia, że jesteś szczęśliwszy, bardziej klarowny, daje ci tak wiele. Jeśli dzisiaj jesteś w tym miejscu, w którym wybierasz trudniejszą drogę zamiast konwencjonalnej, mam nadzieję, że wiesz, jak odważny jesteś. Nie jest łatwo iść pod prąd, ale jest to satysfakcjonujące. Trzymaj się tej drogi.
Dyskomfort jest oznaką wzrostu. Wpisz 333, aby to zaakceptować. Teraz jest czas na szczególną modlitwę. Wszechmogący Panie, przychodzę dziś do Ciebie, by złożyć wszystkie moje troski na Twoich barkach. Ty wiesz o wszystkim, co dzieje się teraz w moim życiu. Panie, proszę wejdź w moje życie i obdarz mnie spokojem. Zamiast martwić się moimi problemami, przypomnij mi, by myśleć o Tobie i Twojej dobroci. Pozwól mi odpocząć i nauczyć się ufać Tobie. Proszę, zabierz wszystkie moje zmartwienia i lęki, ofiarując mi pokój i spokój. Uspokój moje serce i daj mi siłę, by przetrwać tę próbę. Dziękuję, że jesteś na tyle łaskawy, aby obdarzyć mnie swoją obecnością i pocieszeniem przez odkupienie w Jezusie Chrystusie. Amen. Napisz Amen, aby potwierdzić. Panie, podnieś swoją moc i przyjdź, aby nas wybawić, abyśmy my, uciskani przez pokusy, mogli być bronieni przez Twoją siłę, a zastępy wroga nigdy nie zwyciężyły nad nami. Wysłuchaj nas w swoim miłosierdziu, o Panie Chryste, który z Ojcem i Duchem Świętym żyjesz i królujesz jako jeden Bóg teraz i na wieki wieków. Amen. Napisz 999, aby to przyjąć. Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za moje życie dzisiaj. Dziękuję za miłość, którą okazujesz mi każdego dnia. Dziękuję za Ducha Świętego, którego posłałeś dla mnie. Pomóż mi zrozumieć działanie Ducha Świętego w moim życiu. Pomóż mi odczuć obecność Ducha Świętego we wszystkich moich staraniach. Niech Duch Święty żyjący we mnie będzie moim obrońcą i towarzyszem w duchowej walce. Niech Twój Duch da mi wewnętrzną siłę, aby pozostać wiernym Tobie, drogi Panie. Niech Duch będzie moim nauczycielem i dostawcą w chwilach zamętu i walki. Pomóż mi rozpoznać głos Ducha Świętego, aby go nie ignorować. Nie pozwól mi polegać na własnej sile w chwilach trudności, ale na Twoim Duchu. Dziękuję za wysłuchanie mojej modlitwy przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Amen. Napisz 1111, aby to przyjąć. W mojej udręce wołałem do Boga o pomoc. Z Jego świątyni usłyszał mój głos. Psalm 18:6. Ojcze Boże, pomóż nam zrozumieć, że Ty jesteś w kontroli i trzymasz nas w dłoni.
Pozwól nam doświadczyć Twojej natury, abyśmy otrzymywali to, o co prosimy w modlitwie, gdy wierzymy w Twoją świętą moc. Tym z nas, którym trudno wybaczyć osobom, które nas skrzywdziły, pozwól, Ojcze, usłyszeć cichy, delikatny głos, który przemawia do nas w każdej chwili naszego życia. Naucz nas trzymać język na wodzy w trudnych sytuacjach. Prowadź nasze kroki, łaskawy Boże, i niech Twoja wola się spełni jak w niebie. Niech nasz kielich przepełni się Twoją niezasłużoną dobrocią. Deklaruję, Ojcze, że podniesiesz nas z naszej złamanej kondycji w najbardziej wspaniałe imię Jezusa. Amen. Napisz 222, jeśli wierzysz w Boga. Drogi Panie, w świecie pełnym niebezpieczeństw i niepewności modlę się o Twoją ochronę nad moim życiem i życiem mojej rodziny. Panie, ufam, że będziesz moją twierdzą w chwilach schronienia, moją tarczą przed strzałami zniszczenia. Pomóż mi odwrócić wzrok od zniszczenia wokół mnie i skierować go na Ciebie, któremu ufam. Zamiast tego założę Twoją zbroję, jak nakazałeś, i każdego dnia mojego życia będę stał niewzruszony na Twojej obietnicy, stawiając czoła wrogom w Twoje potężne imię. Panie, Twoi aniołowie są obozem wokół mnie, podniosą mnie i ochronią przed szkodą. W nocy będę spał spokojnie pod ochroną Twoich skrzydeł. Obyśmy mieszkali w Twoim schronieniu i odpoczywali w Twoim cieniu. Napisz, Boże, spraw, by mój dzień był lepszy, aby to przyjąć. Panie, niech każdego ranka budzę się i dziękuję za wspaniałe życie, które mi dałeś. Pomóż mi dostrzegać dobro w rzeczach, być szczęśliwym z tego, kim jestem i życia, które prowadzę. Prowadź mnie ścieżką, którą dla mnie przygotowałeś. Dziękuję Ci za zdrowie, miłość, zdolności, rodzinę, przyjaciół, a przede wszystkim za to życie. Będę czynił wielkie rzeczy w Twoje imię. Napisz 222, aby to potwierdzić. Drogi Boże, dziękuję, że pomagasz mojej rodzinie i mnie przetrwać ten tydzień. Często nie jestem pewny, jak sobie poradzimy, ale zawsze dajesz mi siłę, by iść dalej. Dziękuję, że chronisz nas w nieprzewidywalnych czasach i pokazujesz, że wszystko będzie dobrze, bo Ty zawsze znajdziesz wyjście.
W imię Jezusa. Amen. Drogi Panie, dziękuję Ci za to, jak daleko mnie doprowadziłeś. Wiem, że mnie kochasz i masz na sercu moje najlepsze dobro. Wiem również, że dałeś mi mądrość i zrozumienie, bo odpowiedziałeś na moją modlitwę. Mam jednak trudności ze skupieniem się na nauce. Moje serce jest zajęte troskami tego świata. Jestem całkowicie rozproszony od mojego celu w szkole, a moje oceny zaczęły na tym cierpieć. Proszę o Twoją pomocną dłoń. Pomóż mi przebrnąć przez te mętne wody. Pomóż mi zrozumieć potencjał, który we mnie zaszczepiłeś. Odmawiam poddania się moim marzeniom. W Twoje imię odmawiam rezygnacji. Pomóż mi przezwyciężyć moje ograniczenia. Pokaż mi swoją łaskę i wyciągnij mnie z tego ciemnego momentu. Daj mi siłę, by walczyć dalej i wyjść zwycięsko. Dziękuję za wysłuchanie mojej modlitwy w imię Jezusa. Ojcze Niebieski, przychodzę przed Twoje oblicze, prosząc o uzdrowienie mojego zdrowia psychicznego. Wybacz mi, że pozwoliłem, by rozczarowania i frustracje wpłynęły na mnie, gdy rzeczy nie układały się po mojej myśli. Przypomnij mi, że Twoje plany dla mnie są lepsze niż to, co wydaje mi się, że chcę. Naucz mnie, by nie pozwalać, by presja tego świata mnie dotykała. Prowadź mnie, abym medytował i skupiał się na Tobie, gdy myśli o bezwartościowości i niedostateczności zaczynają wypełniać mój umysł. Przypomnij mi, kim jestem i co mam dzięki Tobie. Uspokój moje myśli i pomóż mi znaleźć pokój. W imię Jezusa. Udostępnij ten film, jeśli kochasz Boga. Przekaż darowiznę jako super podziękowanie dla naszego kanału. Napisz Amen, jeśli się zgadzasz.